Siemanko. Dziś pokażę, jak odlewam taką gumę pod sprężynę do zawieszenia z tyłu. I to odlewanie będzie o tyle ciekawe, że chcę tą gumę pogrubić. Teraz guma ma no, dziewiętnaście milimetrów, powiedzmy dwadzieścia, a ja chcę zrobić czterdzieści. Tyle chcę zrobić. Dzięki temu chcę podnieść Hondę o dwa centymetry. Tak wymyśliłem, że sprężyna pod naciskiem samochodu ugnie się o tyle, ile się zawsze uginała, plus dojdzie o dwa centymetry więcej wysokości. Co prawda ten zerowy punkt pracy amortyzatora, ten neutralny, też się przesunie o dwa centymetry w górę, ale myślę, że przy całym zakresie skoku amortyzatora te dwa centymetry nie będzie robiło dużej różnicy, więc zaczynamy. Mam już tutaj przerobioną gumę, to znaczy nakleiłem, nakleiłem aluminiową blaszkę na, ten, na to miejsce, gdzie brakuje gumy. Tu jest taka asymetryczne. Mam tutaj kawałek pudełka, dno pudełka po farbie. Włożę gumę w ten sposób i mam jeszcze filtr od Hondy, którego użyję do wypełnienia wnętrza tego, tej formy. Biorę się za zalewanie. Na początku odleję tylko tutaj dwa centymetry wysokości silikonu na równi z tą powierzchnią i wewnątrz wyleję do tej wysokości. Włożę wypełnienie i wyleję do zaznaczonego poziomu.
Silikon już zastygł. Wyciągnę to i zobaczymy, co z tego wyszło. I tak wygląda forma po odlaniu. Tutaj jest miejsce, gdzie wchodzi sprężyna. Nie wiem, dlaczego nie mogę tego rozdzielić. Myślałem, że, że będę mógł. No ale nic. Wkładam to do drugiej części formy. Robię tutaj otworki do wlewu, do wlewu żywicy. To ustawiam w środku i odlewam. Minęło trochę czasu. Żywica jest zaschnięta. Wyciągam to. Wyciągam i oglądamy, co z tego wyszło. I taki jest efekt mojej pracy. To jest oryginał, a to jest moja przeróbka. Tutaj troszeczkę tylko popodcinam to i myślę, że jest super. Tutaj się troszeczkę nie podolewało tylko. A dalej wszystko, wszystko ok wygląda. Teraz odpakuję drugą gumę.
Jeśli podobał Ci się film, daj łapkę w górę, napisz komentarz, jeśli chcesz coś dodać albo o coś zapytać i zasubskrybuj kanał, żeby być na bieżąco z nowymi odcinkami przygód. Do zobaczenia!